Bardzo jest to wspaniałe, że od razu jesteście wobec siebie tak otwarci i, i przygotowani do tego, żeby przytulać się tak szybko. Natomiast chciałabym zaprosić Was do doświadczenia etapu, który wydarza się wcześniej. Abyście sprawdzili, jak to jest teraz, żeby stanąć naprzeciwko siebie, utrzymywać ze sobą dialog, ale nie słowny.
Walking on roads till I find myself walking, I'm walking alone.
Gdy poniesie Was muzyka, to bądźcie wciąż ze sobą na dystans, bez dotyku i będziecie ze sobą prowadzić dialog, zgadując lub wymieniając się tym, które z Was teraz jest liderem i prowadzi ten taniec.
Walking to find, walking to find
Krzysiu, czym dla Ciebie jest taniec?
A, no taniec to jest życie.
I wait to see you smiling.
Czyli ustalamy, kto jest najpierw liderem i każdy ruch, że nawet jak chcecie sobie iść prosto, nie? To lider robi. I teraz tak, ci co podążają, jak nie czują, że był oddech, to się nie ruszają.
Give a little piece of your heart, give a little piece of your touch.
To jest piękne właśnie, że ja byłem twoim pierwszym nauczycielem, a teraz chodzę do ciebie na warsztaty.
Give a little piece of your love. Give a little piece of your heart.
Czy, czy to jest taniec w pojedynkę, czy to jest taniec z kimś w parze, stworza coś tak niesamowitego. Te przyjaźnie trwają do tej pory.
Ja ci powiem tak, dopiero jak oczy zamknę i odetnę sobie w pewnym sensie jakiś zmysł, to coś tam zaczyna chodzić, ale tak to...
Zrobimy sobie teraz tak, że wyobrazimy sobie, że wszyscy mamy skrzydła, albo część z nas, albo wszyscy możemy sobie po prostu to przypomnieć. I wtedy w tym miejscu pokazuję, tutaj, robi się tak jakby ciężko, nie?
Dream of a land my soul is from. I hear a hand stroke on the drum, shades of delight.
Emocjonalnie się trzeba mocno, mi się wydaje, w ogóle do tańca odblokować.
Rich as the night, Afro, Afro blue.
Zrobimy tak, miednicę pod siebie.
Łopatki nisko, ramiona nisko, mostek do przodu, szczęka do przodu i mam takie fu, mamy skrzydła, słuchajcie. I pamiętajmy teraz cały czas, że skrzydła chcą się uziemić poprzez nasze ciało, więc tam jest ciężar i tylko tam. A cała reszta jest lekka i tak będziemy się teraz ruszać.
Dostałem zaproszenie i nawet nie zastanawiałem się.
To były po prostu relacje, emocje i flow.
To jest, tak właśnie.
Bo to nie jest tylko tańczone.
Nie.
To stwarzanie światów.
Dokładnie, pięknie to nazwałaś.